Ja bym miał do ciebie taką prośbę, jak się spotkamy we Wrocławiu, żebyś mi tak to rozpisała.
Tak. Tak. Dobrze.
E, e, jaka kwota, jak, bo ja rozumiem, że to jest skomplikowane i żeby tu nie...
<laughs>
nie, nie.
Tak, słuchaj, mamy na to takie specjalne tabelki, one są też w formie skróconej, ale potrafią być też takie, które mają y, tysiąc stron i, i tam każda kwota, którą zarobisz, będzie dokładnie napisane, ile podatku płacisz. Ale słuchaj, mnie by interesowało, bo rozmawiamy tak sobie o tej y, niemieckiej działalności gospodarczej i jak to wygląda y, podatkowo.
Mm.
A może porozmawiajmy o opłacalności, jeśli ktoś w ogóle ma na przykład wybór, żeby zrobić tak, polska czy niemiecka działalność.
Polska czy niemiecka działalność? No to, to ja <laughs> słuchając ciebie, to nie mam, pewnie nie będę miał wątpliwości. Znaczy, to zależy, bo w Polsce budowla, osoba fizyczna prowadząca działalność gospodarczą, tylko taką, taką nasz, twoją Gewerbę, że tak powiem, niemiecką Gewerbę, to ym, może być albo płacić y, praktycznie właściwie dwa podatki, y, dla najmniej, no może trzy, y, ryczałt pięć i pół procent od wartości, ym, od przychodu i to jest podatek, tam jeszcze są składki zdrowotne i społeczne. Składki społeczne to jest około tysiąc siedemset złotych miesięcznie po prostu. Em, może troszeczkę więcej, bo to jest uzależnione od, to się też co roku zmienia, więc to rząd wielkości jest. I później jeszcze składkę zdrowotną, e, która w przypadku ryczałtu ma też swoje progi trzy i to może być od około aktualnie czterystu do pięciuset złotych do ciut powyżej tysiąca złotych, w zależności jakie obroty są miesięcznie. To jest ryczałt. Później mamy liniowy, że zawsze płacę dziewiętnaście procent od dochodu plus cztery przecinek dziewięć składki zdrowotnej, czyli tam dwadzieścia cztery procent nam wychodzi, pi razy oko. No i znowu tą składka społeczna, to tysiąc siedemset złotych miesięcznie. Czy się zarabia, czy się nie zarabia, taki podatek. Ym, I mamy jeszcze, jest tak zwana skala podatkowa, czyli opodatkowanie ogólne do stu dwudziestu tysięcy dwanaście procent, a właściwie to dwadzieścia jeden procent, bo znowu składka zdrowotna tam wchodzi.
Mhm, mhm.
Łącznie z składką zdrowotną jest do dwudziestu jeden procent, powyżej stu dwudziestu tysięcy trzydzieści dwa plus dziewięć, czyli czterdzieści jeden procent. Dużo, jak na nasze warunki.
Mhm.
I tak to mniej więcej w Polsce wygląda, więc jeżeli... I teraz tak, i podstawowe zawsze pytanie przy budowlańcach jest przy, z tej, w tej branży, czy będzie miał pracowników i materiał na sw-, po swojej stronie, czy to dostarcza inwestor.
Mhm.
No bo jeżeli nie masz po swojej stronie kosztów, no to wchodzisz w ryczałt. Jeżeli te koszty będą, no to się zastanawiasz, czy skala, y, ona się opłaca do właśnie do tych stu dwudziestu tysięcy złotych rocznie, czyli kwota jest jak na budowlankę nieduża, czy, y, idziesz w liniowy dziewiętnaście procent plus te składki zdrowotne i tak dalej, to
Mhm.